Cześć, ja jestem Olek i na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie pierwszą połowę boxa do najnowszej kolekcji Topps Match Attax Champions League sezon dwa tysiące dwudziesty jeden na dwadzieścia dwa. W jednej, mm, w jednej połowie boxa jest dwanaście saszetek. Wiem, bo liczyłem. I tutaj jedna saszetka ma aż dwanaście kart. Więc tutaj Topps no poleciał. I to nieźle. Oczywiście trafialności nie ma, bo to nie Panini, więc tutaj są jakieś coś tam o zamówieniach, że można zebrać tutaj <laughs> chyba pięćset dwadzieścia trzy karty. No, więc tutaj tyle z tych ciekawych rzeczy. Tutaj zamykam w ogóle boksa, żeby mi nie wyszło tak jak w jednym z odcinków, jak, y, y, jak to wyciągałem, chyba to była druga część boksa do dwa tysiące dwudziestego pierwszego update. O, tutaj mi się udało. Dobra. Yy, więc tak, tutaj to odkładamy. Znaczy tutaj to dajemy, a boksa odkładamy. Bo wiecie co, ja chciałabym to zrobić jakoś tak, żeby mi to nie robiło cienia. Dobra, tutaj jest ok. Tam się nic nie stało. Nic, zupełnie nic. Yy, ok, dobra, więc dwanaście saszetek. To możemy zaczynać. A, kody to, odkład-, to odłożę. Cztery karty specjalne. Ładne. Goal Machine. Aleksander Isak z... To jest ten taki real, nie? No właśnie, to jest taki real. Dalej, Goal Machine. Jamie Vardy, Leicester City. To już drugi Goal Machine. Dalej. Master and Apprentice. Ładna karta. I mamy Sabitzera i Szoboszlaja z Lipska. Dalej. E, to jest e, taka jakby specjalna bazówka. Mm, tutaj akurat kapitan. Ale są takie same, tyle że po prostu bez kapitan to są takie jakby specjalne bazówki. Tutaj mamy West Ham, Mark Noble.
Oraz bazówki. I mamy tutaj tak, Bayern Monachium, Atalanta, logo Napoli, Real, nie mylić z Realem Madryt, Barcelona, Borussia, Liverpool i mój Manchester City. Mój, dlaczego mój? No bo ja jakoś tak wolę bardziej Manchester City niż Manchester United. Dobra, to lecimy. Co chwilę to jakiegoś teraz gubię ostrość. Co my tu mamy? Signature Style. Kogo? João Felix z Atletico. I też nie... I wydaje mi się, że w tej kolekcji można znaleźć prawdziwe autografy, ale to już chyba graniczy z cudem. Dalej co my tu mamy? Lucas Ocampos z Sewilli. Tak, z Sewilli. I to jest Middle, Midfield Masterclass. Dalej Man of the Match Antonio Adan ze Sporting Lisbona. Ale chyba Lizbona ten Sporting, nie? No. I co mamy jeszcze? Yy... Heritage. Angel Di Maria z P S G. Czemu to się tak krzywo? No a bazówki to gdzie? Ajax Amsterdam, tutaj logo mamy. Dalej y, Milan. Tak, Milan. Dalej Sevilla, Porto, Real Madryt tym razem, P S G, Shaw i James. Dobra. Mamy tutaj Defensive Warrior Rafael Varane z Realu Madryt. Dalej Defensive Warrior Upamecano z Bayernu Monachium oraz Man of the Match z Liverpoolu Andy Robertson. Man of the Match. Dalej z bazówek jest, jest Roma, Bayern, Vill-, Villarreal, e, Sporting, Tottenham, Barcelona, e, Real Madryt, West Ham i Leicester City.
Dobra. E, Goal Machine Borussia Dortmund. To jest Erling Haaland. Goal Machine. E, Allrounder Rakitic z Sewilli. Allrounderów jeszcze nie było. Dalej Master and Apprentice Messi i Fati. No i to właśnie taka jakby specjalna bazówka z Leicester City. Ndidi. Z, yy, no mówiłem już, z Leicester City. Yy, I ja bym je dał do tych zwykłych, bo tamten to jest po prostu kapitan, nie? Dobra, dalej. Yy, z bazówek Inter, logo Juventusu, jeszcze inny Real, jeszcze inny Real, Benfica, P S G, Liverpool i Manchester United. A ja nie. <laughs> Nie. Dobra, to lecimy dalej. No może najpierw bazówki. Atalanta, Milan, Sevilla, Porto, yy, Borussia, Tottenham, Chelsea i West Ham. Ja już myślałem, że... Bo to działa tak, że y, ten tutaj znaczek pokazuje, że to jest Champions League, a ten tutaj, że to Liga Europy. Ja już myślałem, że West Ham jest y, w Champions League. Dalej, kogo my tu mamy? Super Saver. Y, Remiro z Realu. Super Saverów jeszcze nie było. Dalej. Signature Style Phil Foden. To idzie tu. Man of the Match Otavio z y, Porto. Y, Man of the Match. Tu. I Heritage z Chelsea Thiago Silva. Y, to tu tak zasłonięte trochę. Dobra, to lecimy dalej. Bo dobrze by się było z tym uwinąć jeszcze dzisiaj, nie?
Dobra, co my tu mamy? Z bazówek Ajax, Ajax Amsterdam, yy, Atletico, jeszcze inny Real, Sporting Lizbona, Barcelona, Real Madryt, logo Leicester City oraz y, Liverpool. Y, dalej. Y, z kart specjalnych jest Defensive Warrior, z Barcelony jest Lenglet, Van Dijk z Liverpoolu. Dalej Defensive Warrior. Jeszcze jest tak, Next Generation Johnson z West Ham. Mm, tego jeszcze nie było, dodam tu. Oraz e, Klub sto Kevin De Bruyne z Manchesteru City. Lecimy dalej. Z bazówek Bayern Monachium, Milan, Real i jeszcze inny Real, Paris Saint-Germain, Borussia, Manchester City i Manchester United. <clears throat> Dalej Signature Style Kai Havertz z Chelsea. Signature Style. Midfield Masterclass z Tottenhamu. To jest Ndombele? Ndombele. Okej, dobra, nieważne. Nazwisko dosyć trudne. Gdzie? Tu są. Dalej. Master and Apprentice Hernandez i Jones z Liverpoolu. Oj. Oraz Thomas, James Milner. Taka specjalna bazówka. Oni byli tu. Wszystko już się pozasłaniało. Dobra, małe cięcie, robię tutaj mały porządek. No dobra, powiedzmy, że jakoś to wygląda. To lecimy dalej. Znaczy, no niby jest porządek, ale po dwóch saszetkach i tak już znowu nie będzie, nie? Yy... O, to specjalnych to jest tyle. <clears throat> Super Saver Paris Saint-Germain e, Keylor Navas. Super Saver Allrounder Paul Pogba z Manchesteru United. Allrounder. Dalej Man of the Match Emil Højbjerg z Tottenhamu. I jeszcze Heritage Aurier z Tottenhamu. To te karty są tu. A bazówek to co? Juventus, Ronaldo, Atalanta, Sevilla, Real, Tottenham, Manchester United, Chelsea i West Ham. I jeszcze cztery saszetki. A i jeszcze w międzyczasie e, takie krótkie ogłoszenie, y, że dzisiaj zaczyna się maraton i e, od dzisiaj codziennie będą się pojawiać filmiki do czasu, aż nie otworzę wszystkich produktów. A doszło ich parę i teraz mam niektórych y, takie komplety. Y, znaczy, no na przykład mam już cztery małe puszki, cztery duże puszki, jakie to wam nie powiem jeszcze. Mm, ale mam. Dobra, przechodzimy już do kart specjalnych. Middle, Midfield Masterclass z Manchester City, Kevin De Bruyne. Masterclass tu. Defensive Warrior Alderweireld z Tottenhamu. Defensive Warrior. Tu. Dalej Next Generation Lodi z Atletico. Tu. Ok, dalej Klub sto. Joshua Kimmich z Bayernu. Dobra. Co my tu mamy? Defensive Warrior Felipe. Felipe, Felipe. Jakoś tak. Z Atletico. Dalej Goal Machine Antonio z West Hamu. O, dalej. Master and Apprentice Silva i Barrenetxea. E, tu.
I jeszcze specjalna bazówka z Manchesteru City, Gabriel Jesus. Ten mój bardziej lubiany Manchester. I bazówki Roma, Milan, Napoli, yy, logo Realu, Borussia, Tottenham, Manchester City. O, patrzcie, ta sama poza, nie? Oraz Manchester United. To coś, coś czuję, że ten film to może być nawet osiemnastominutowy. To fajnie. Co my tu mamy? Mm. Reina z Borussii. Signature Style. To idzie tu. Dalej Midfield Masterclass Leicester City. To idzie tu. I Man of the Match znowu Reja z Borussii. I jeszcze Heritage James Milner z Liverpoolu. Dobra, ostatnia saszetka. Ło, jak wyleciało. Już myślałem, że pięć kart specjalnych. O ja, to już wiem, czemu mi się tak wydawało. Super Saver Ederson z Manchesteru City. To idzie tu. Goal Machine Lewandowski, no to fajnie. Oczywiście z Bayernu. Tu. Next Generation Torres z Manchesteru City i uwaga, z Borussii Dortmund Erling Haaland. Ta karta, jak widzicie, tutaj, o, patrzcie, jest grubsza. I o, patrzcie, tutaj zła karta, bo tej nie chcę narażać, ale jakąś tam bazówkę. Widzicie, to się wygina. Nigdy tak nie róbcie z karty, bo tak się mogą zniszczyć, a ta, ta się już tak nie wygina. I to jest podobno rzadka. To jest, widzicie, o, o, Topps Chrome. One są twarde i ładnie wyglądają.
No. A w ogóle jeszcze od dwóch saszetek nie mówiłem o bazówkach nic. No to zróbmy to tak razem. Mam tutaj Ajax, Inter, Sevilla, Porto, P S G, Barcelona, Chelsea, West Ham, Atletico, Lipsk, Real Madryt, Borussia, Tottenham, Leicester City oraz Liverpool. Więc to tyle będzie na dzisiaj. W kolejnym odcinku oczywiście druga połowa boksa, bo cóż, bo cóż innego mogłoby być. Yy, jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli yy, jesteście nowi na tym kanale, to możecie zasubskrybować. Yy. Następny filmik będzie już jutro. Z czego to już wiecie, a co będzie za dwa filmiki, to jeszcze Wam nie powiem. Więc ja już się z Wami żegnam. Cześć!